Cześć, witam Was Marek, witam Was szeryf internetu. Za oknem piękna, piękna wiosna, śnieg coraz większy. Zastanawiam się, czy nie pójść do ogródka i ściąć choinkę, ubrać ładnie na święta, ale tak na poważnie, słuchajcie. I wielu z Was często w komentarzach pisało, że ta cała walka nasza nie ma sensu, że politycy i tak zawsze będą robić wszystko, na co im się żywnie, co im się żywnie podoba, przepraszam bardzo. I trudno z Wami się nie zgodzić. Chociaż popatrzcie się, jest pewien mały sukces. Wczoraj y, nagrywałem kolejny króciutki materiał, króciutki wywiad y, w sprawie próby podniesienia progu do kwoty tysiąca złotych. Tą walkę naszą wspólną prowadzimy już od, chyba od grudnia zeszłego roku i popatrzcie się, mimo wielu wątpliwości, mimo, mimo wolu, wielu zwątpień, jednak yy, ta wspólna walka yy, internautów, moja, mediów, do których często macie te czy inne pretensje, ale jednak popatrzcie, ta wspólna walka dała pierwszy malutki, malutkie zwycięstwo. Ja bym powiedział inaczej, pierwszy taki malutki sygnał, że jesteśmy w stanie odnieść zwycięstwo. Bo już wczoraj yy, dowiedziałem się, że w tej chwili yy, ta propozycja została troszeczkę yy, jakby zrewidowana i w tej chwili propozycja jest już sześćset złotych, a nie tysiąc. Osobiście uważam, że nie jest to jeszcze żadne zwycięstwo, jest to tylko jakiś malutki krok, ponieważ tak naprawdę to przecież generalnie nie chodzi o to, czy to będzie dwieście pięćdziesiąt złotych, sześćset czy tysiąc. Chodzi o to, żeby było skuteczne działanie. I o ile ja zgadzam się z argumentami policji, że trudno jest robić jakieś duże postępowania śledcze w stosunku do małych, drobnych kradzieży, o tyle nie zgadzam się, żeby iść w kierunku poprawy statystyki. Ja mówię w ten sposób. Zmienić, ale nie, nie tak, jak oni proponują. Zmienić w ten sposób. Wyrzucamy w ogóle pojęcie wykroczenia jako pojęcie idiotyczne, bezsensowne. Wprowadzamy w to W miejsce tego pojęcia wykroczenia wprowadzamy pojęcie złamanie prawa. Bo to jest adekwatne. Ktoś, kto kradnie, ktoś, kto kogoś bije, łamie prawa, łamie normy prawne. Więc wprowadzamy pojęcie łamanie prawa, natomiast ustalamy, że od kwoty, yy, że do kwoty sześćset złotych, czy nawet w tym momencie może być do kwoty tysiąca złotych, że do kwoty tysiąca złotych wprowadzamy tak zwane procedury uproszczone. Czyli ktoś, kto złamał prawo, nie musi stawać przed sądem, nie musi być prowadzona cała ta procedura dochodzeniowa, natomiast policja karze go grzywną w zależności od skali przestępstwa. Może być grzywna pięćset, sześćset, osiemset, tysiąc, dwa tysiące, pięć tysięcy. I to jest dobry, wydaje mi się, słuszny kierunek. Oczywiście warunek jest jeszcze jeden. I konieczność wpisania tej osoby do rejestru przestępstw. I tam ta osoba powinna widnieć co najmniej przez rok czasu. Byłby to taki rok próby. Jeżeli w tym okresie nic nowego nie zrobi, oczywiście zostaje wykreślona. Jeżeli zrobi, to mamy powód do tego, aby stwierdzić, że jest to recydywa i nadawać sprawie już mocniejszy bieg niż za pierwszym razem. Wydaje mi się, że to jest logiczna, logiczny kierunek, w którym powinna i zmiana tej ustawy. Jeżeli ona zacznie się i skończy tylko na zmianie progu, to będziemy mieć kolejny dowód na to, że nie chodziło o poprawę bezpieczeństwa naszego, a tylko i wyłącznie statystyki. Serdecznie Was yy, pozdrawiam. No, chciałbym Wam <laughs> powiedzieć miłych, wesołych, wspaniałych świąt. No, jak patrzę za okno, ręce opadają. Ale mimo wszystko, słuchajcie, życzę Wam miłych, spokojnych, zdrowych świąt, żeby jakiś zając do Was przykickał i przyniósł prezenty. Cześć!